Panorama, Bożena Targosz, dobry wieczór. Powódź pochłonęła już dwadzieścia siedem ofiar. Pod wodą jest nadal dwadzieścia sześć miast i sto osiemdziesiąt wsi. Nieprzejezdnych jest tysiąc trzysta kilometrów dróg i ponad sto trzydzieści mostów.
W czasie naszego prawie czterotygodniowego pobytu przodującym tematem wszystkich krajowych mass mediów była olbrzymia powódź, która nawiedziła południowe rejony kraju. Tak wyglądały w tych dniach ulice Wrocławia, jak i innych miast na południu Polski. Z Wrocławia przenosimy się do Nowej Soli, która jest położona nad Odrą. Mieszkańcy miasta przygotowują się tu do nadejścia fali powodziowej, która ma tu dotrzeć za parę dni. Nad rzeką rośnie z minuty na minutę wał przeciwpowodziowy. W tej walce z nadchodzącym żywiołem pomaga każdy, bez względu na swoją płeć, status społeczny czy wiek. Nowa Sól jest gotowa do przyjęcia fali powodziowej. Tymczasem poziom wody na Odrze stale się podnosi.
Mieszkańcy miast, które nie były bezpośrednio dotknięte przez powódź, już od pierwszych dni tej tragedii ofiarowali materialną pomoc swoim rodakom na południu kraju. W wielu miastach były organizowane specjalne akcje zbiórki pieniędzy dla powodzian. Tak też było w moim rodzinnym mieście, gdzie telewizja Canal Plus zorganizowała aukcję na rzecz powodzian. Podczas trwania imprezy były zbierane datki pieniężne. Także i ja nie poskąpiłem grosza dla powodzian. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy przejdzie na pewno do historii jako rok, w którym wydarzyła się w Polsce powódź stulecia. Niemalże od pierwszych chwil tej tragedii w całym kraju rozpoczęła się zbiórka pieniędzy na rzecz poszkodowanych przez wodę. Ale także tu za oceanem rodacy nie pozostali obojętni na to, co wydarzyło się w ich ojczystym kraju. W siedzibie polonijnej telewizji Polvision odbyła się aukcja na rzecz powodzian. Wśród rzeczy ofiarowanych pod młotek można było znaleźć biżuterię, stare monety czy nawet olejne obrazy. Cała impreza cieszyła się olbrzymim zainteresowaniem, którego potwierdzeniem była ilość osób biorących udział w licytacji. Jak widzimy, wiek w tym wypadku nie gra roli. Najważniejsze, że pieniądze pomogą cierpiącym w kraju.
Dzięki telefonom komórkowym nie trzeba było być nawet obecnym w trakcie licytacji na sali, nawet jeśli dana rzecz miała dość dużą wartość.
Do wylądowania na sumie czterysta dwadzieścia dolarów i czterysta dwadzieścia dolarów po raz trzeci. Dziękuję bardzo.
Każdy z wpłacanych dolarów pomoże cierpiącym w kraju. Niektóre z licytowanych przedmiotów miały szczególne wzięcie. Tak było na przykład z tą to oto porcelanową figurką carycy Katarzyny, na którą było wielu chętnych.
sto dwadzieścia dolarów, sto dwadzieścia dolarów, sto dwadzieścia dolarów po raz drugi, sto trzydzieści dolarów, no właśnie, sto trzydzieści dolarów. Ja dalej uważam, że Katarzyna... sto trzydzieści dolarów, waham się, sto czterdzieści dolarów, dziękuję bardzo, sto czterdzieści dolarów po raz pierwszy, sto czterdzieści dolarów, sto czterdzieści dolarów, sto czterdzieści dolarów. Czy jesteś w stanie przebić? Katarzyna wygląda bardzo dumnie, naprawdę. Czy ktoś jest w stanie przebić cenę dwieście trzydzieści dolarów? Ona jeszcze całkowicie się nie uśmiecha, bo niżej jest, ponieważ jest sprzedawana poniżej wartości, ale już zaczyna uśmiech zakwitać na twarzy Katarzyny. dwieście trzydzieści dolarów, dwieście trzydzieści dolarów, dwieście trzydzieści dolarów po raz drugi, dwieście trzydzieści dolarów, waham się uderzyć trzeci raz, ale dwieście trzymają na wyciągniętych rękach, również się uśmiecha. dwieście pięćdziesiąt dolarów po raz pierwszy, dwieście pięćdziesiąt dolarów, to dalej jest poniżej wartości tej figurki. I proszę Państwa, caryca Katarzyna w błękitnej suknie, purpurowym płaszczu, z podniesioną ręką prawą i dumnie odrzuconą głową przechodzi w ręce R cztery za dwieście pięćdziesiąt dolarów. Dziękuję bardzo. Następny.
Po podsumowaniu aukcja przyniosła w sumie ponad sto tysięcy dolarów, które zostały przekazane na rzecz powodzian w Polsce. Dzisiejsza impreza była tylko jedną z wielu imprez, które zostały zorganizowane w tych dniach przez Polonię na rzecz pomocy poszkodowanym przez powódź.